Dzień dobry, witajcie kochani, z tej strony Ewelina, witam się z Wami serdecznie. Tak, będzie to filmik, jak widzicie w tytule, taki typowo sklepowy, typowo modowy, typowo sieciówkowy, ale niech Was tutaj nie zmyli ta sceneria. Jesteśmy u mnie w ogrodzie i dzisiaj tak właśnie zaczniemy, bo chciałam Wam troszeczkę powiedzieć na temat tego, co będziecie tutaj oglądali w tym filmiku. Między innymi będziemy sobie porównywać sklepy H&M polski i niemiecki oraz sklep New Yorker w Polsce i w Niemczech. Także myślę, że to będzie taki ciekawy dość filmik. Troszeczkę coś innego, troszeczkę taka nowość u mnie na kanale. Zobaczymy, czy asortyment w tych sklepach tak bardzo się różni, czy ta moda w Niemczech i w Polsce jest dość podobna. Ja mam swoje zdanie na ten temat, a zobaczymy, co Wy o tym będziecie sądzić. No oczywiście śmiało tutaj możecie pisać, co Wy na ten temat myślicie. No właśnie, my znajdujemy się u mnie w ogrodzie i jest dzisiaj dość przyjemnie, dość fajnie, więc ja jestem tutaj na zewnątrz, spędzam czas i po prostu jest mi bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie. O tak, tam za mną dużo pracy mnie czeka, już tutaj część liści gdzieś tam, wiecie, wygrabiona, pograbiona, zgrabiona, ale jeszcze dość sporo pracy. I cóż, ja się cieszę bardzo, że ta wiosna już tutaj taką pełną piersią nastaje, że jest coraz cieplej, coraz fajniej. Ja też mam jakieś takie założenia typowo wiosenne i mam nadzieję, że uda mi się wejść w tą wiosnę z takim przytupem. No ale co będzie, jak będzie, wszystko się okaże już wkrótce. No właśnie, a tymczasem zapraszam Was już na to wideo, na takie porównawcze wideo. Zaczniemy chyba od sklepu H&M. Tak, tak myślę. Więc wlatuje polskie H&M, później niemieckie H&M.
Wspólnie ze mną wejdziecie teraz do H&M i zobaczymy, jak tutaj już od wejścia samego będzie to wszystko wyglądać.
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Jesteśmy w Polsce, w polskim teraz sklepie i spójrzcie tutaj na te ubrania. One są poukładane, wszystko wygląda tak dość estetycznie. Bardzo mi się podoba właśnie w H&M-ie to, że te ubrania wiszą tak równiutko na wieszakach. Wszystko, no jest po prostu ta estetyka tutaj zachowana.
Jak zwykle w tego typu sklepach są też przeceny i różnego typu jakieś wyprzedaże, także to jest zawsze.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence.
Takie małe torebusie. No, takie małe torebusie, dobrze mieć taką przynajmniej jedną torebkę elegancką, ale ja na coś innego spojrzałam, coś innego tutaj mi się spodobało. Takie łańcuszki, wisiorki, bardzo fajnie to wyglądało. Teraz będą modne, słuchajcie dziewczyny, takie duże elementy, czyli o, właśnie takiego typu kolczyki. One będą bardzo, bardzo modne. One już są bardzo, bardzo modne. Ramoneska. Ramoneski zawsze, zawsze gdzieś tam królują wiosną i po prostu one wracają do łask. Zwróćcie uwagę na ten kolor, on też powtórzy się w niemieckim H&M-ie. U nas tych kolorów takich różowych, pink, czerwieni mało, mało, ale w niemieckim H&M-ie będzie tego zdecydowanie więcej.
Zauważyłam też, że wracają do łask takie duże guziki. One zarówno właśnie przy bluzach, sweterkach, nawet spodniach. Powtarzają się właśnie te guziki, więc gdzieś tam znowu ta moda z tymi guzikami powraca.
Heart on fire, set my heart afire.
Fason tego typu płaszczy też jest takim fasonem, który powraca na okrągło co wiosnę.
With crimson secrets
Znowu duże kolczyki, tak jak Wam mówiłam, duże takie właśnie kolczyki będą modne. I tutaj też na momencik zatrzymałam się, popatrzyłam. No będę na coś takiego też na pewno polowała za jakiś czas.
The silence. Nightmares creep
A teraz zobaczcie, co to jest. W ogóle byłam zdumiona, co to właściwie ma być. No nie wiem, jakby taki kombinezon firanka, no i jak pod spodem nic. No nie wiem, macie jakiś pomysł na to?
Set my heart afire, heart on fire. Set my heart afire.
Okulary przeciwsłoneczne już też właśnie dużo, dużo ich było. Fajne takie kształty i jak następnym razem będę w tym sklepie, to na pewno sobie coś tam poprzymierzam. Oj, teraz jesteśmy już w niemieckim H&M-ie i tutaj widzicie, jak to wygląda. Też ramoneski, też ta sama moda, można powiedzieć, co i u nas.
Connect the dots straight to the start of intoxicating want.
Odniosłam tylko wrażenie, że tam więcej jeszcze tak królowała zima, a u nas już tak bardziej było wiosennie. Zobaczyłam też, że jest tam sporo takich rzeczy w kolorze różu. U nas tego nie było aż tak wiele. Były też inne rzeczy kolorowe, właśnie róż, taki no typowo pink kolor jeszcze się pokazywał. Zaraz zresztą zobaczycie to takie marynarki. No gdzieś ten styl Barbie jeszcze bardzo się tak przebija tam.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating.
To, o czym Wam mówiłam, to też takie właśnie czerwienie. Tego było dość sporo tutaj. No, nie pokazałam Wam tego, ale no dość sporo, sporo tych czerwieni było.
Set my heart afire.
I też tak jak u nas sporo różnych rzeczy na promocjach, więc też można sobie powybierać coś i o właśnie widzicie te kolory. No tego naprawdę było bardzo, bardzo dużo tych kolorów. Swetry w paski. U nas też tego dość sporo było, czyli to taki wzór, który i tu, i tam bardzo powtarzający się.
Jak Wam się podobało? <laughs> A teraz wejdziemy do sklepu New Yorker. Tak, zobaczycie, ja już tam byłam, tak? Także to nagrałam, ale Wy teraz zobaczycie, co tam w New Yorkerze w Polsce, a co w New Yorkerze w Niemczech. Także zapraszam Was do dalszego oglądania.
Nightmares creep while you and me repeat.
Zapraszam Was do sklepu New Yorker.
This bittersweet heat is suffocating.
Jesteśmy w Polsce, także wchodzimy, chodźcie, chodźcie i patrzymy.
And always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Nadal jest bardzo dużo przecen, jak zwykle wyprzedaże w pełni, ale ja zawsze Wam mówię, żeby przemyśleć, pomyśleć, z głową kupować, nawet na tych wyprzedażach, żeby po prostu te rzeczy były przemyślane, które chcemy wziąć do domu ze sobą. I mam taką zasadę, którą się kieruję, jeżeli za długo nad czymś myślę, to jest taka moja złota zasada minuty, więc jeżeli ja dłużej niż minutę nad czymś się zastanawiam, czy to wziąć, czy tego nie wziąć, to zwyczajnie tego nie biorę, bo jeżeli ja czegoś chcę, czegoś naprawdę potrzebuję, to ja nie muszę się zbyt długo nad tym zatrzymywać i zastanawiać.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that
Jakiś czas temu kupiłam sobie bluzkę właśnie, o taką bluzkę z takimi cekinami na wyprzedaży 14,95 w New Yorkerze, a tym razem zabrałam ze sobą taką do tej bluzki spódniczkę, więc też w bardzo dobrej cenie, no i na pewno mnie zobaczycie w tym.
I'm waiting and always hesitating.
Niemiecki New Yorker i znowu, słuchajcie, w Niemczech, jak również w H&M-ie, tak tutaj królują właśnie takie kolory różowe, jakieś też czerwienie. Po prostu tego tutaj było bardzo, bardzo dużo. Różowe płaszczyki, różowe sweterki, różowe marynarki. No tego u nas naprawdę zbyt wiele nie widziałam. Natomiast tamten kolor, no jakby jest bardziej w trendach. I tutaj też wyprzedaże, tylko pamiętajcie, tutaj euro, nie żadne 4 złote, tylko tutaj euro, wszystko w euro. No ale te ceny też całkiem przystępne, też fajne.
I jak? Jak się Wam podobało w tych sklepach? Różnice jakieś dostrzegacie poza tymi cenowymi? Czy coś innego tam? Ciekawa jestem Waszych przemyśleń, także czekam na Was tutaj na dole w komentarzach. No i cóż, pogoda u mnie jaka jest, sami widzicie, piękne słoneczko świeci. Ja już dość sporo tutaj porobiłam i chyba już wracam do domu, żegnając się z Wami, przytulając Was jak zawsze mocno. No i cóż, kochani, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym wideo. Buziaki wielkie. Pa, pa!